To może was zaskoczyć. Na Ślęży odkryto istnienie ludzi na tysiące lat przed pojawieniem się Celtów i Słowian. Zanim ktokolwiek nazwał ją świętą górą, zanim powstały rzeźby, wały, rytuały, Ślęża już żyła w świadomości ludzi. Jeszcze pod koniec epoki lodowcowej na jej zboczach pojawili się pierwsi myśliwi. Nie Celtowie, nie Germanie, nie Słowianie. Ludzie z czasów, których nie obejmuje żadna legenda. A potem przyszła epoka brązu i kultura łużycka, która zrobiła tu coś, co zmieniło historię tej góry na zawsze. To oni jako pierwsi zrobili ze Ślęży centrum kultu, święte miejsce, punkt, do którego wracano przez tysiąclecia. Ślęża miała moc na długo, zanim pojawiły się wielkie plemiona. A to dopiero początek. Całą historię góry znajdziesz w naszym nowym filmie na kanale.